Czy krasnoludów też brać? To jest sensowne, ale nie są ulepszeni. Szkoda, że na hipogryfach nie latają. Bo na gryfach. Tak jak Wildhammerowie. No, niech będą. Cóż, co prawda będą spowalniać mi armię. A nie, mam ożywieńców. No dobra. Tan, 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 tan. Tu. Mhm. I co, tyle? Ta. Nie wiem, po co koszary tam kupiłem, ale może się przydadzą. Ej, nie zaatakowali mnie jeszcze. Jak miło. Gdzie był ten jeden bohater? Tutaj. Kto to ma być? I teraz pytanie Sorszą. Gdzie iść? Chyba najlepiej jednak na tego bohatera. Przejąć następne miasto? To miasto może się obronić samo. Jest szansa. Ta, tak, tak, tak. Dobra, tant. Dojdziesz? Tutaj. O, sporo zabraknie. Cóż. Okej. Zaraz będziemy lecieć dalej. Dojdziemy do niego. Nie ma problemu. Nimbus. Nimbus. O, skoro tak, skoro Sorsza idzie już na zachód, to ja mogę Nimbusem odwiedzić nowy zamek. Ciekawe, czy tutaj jest jakiś... Ale chyba za blisko by było. No nie wiem. Jak na razie tutaj jest strzegą ożywieńcy, więc jest szansa, że nie ma, ponieważ nikt tutaj nie chodził. Obóz uchodźców. Można by odwiedzić, ale nie ma czasu. Dobra, zjawy. Poszatkowane. Z jednej strony okej, z drugiej strony gorzej.
Gorzej dlatego, że na przykład jeśli okaże się, że zabijam cztery za jednym rzutem, to drugi rzut będzie zmarnowany, ponieważ tylko na jedno. Ale za to dzięki temu mogą się rozszatkować i ja będę miał więcej ruchów, zanim będą mnie atakowali. Tak. O! Hmm. Miło. No dobra. Wychodź na czuja tutaj. Specjalnie tutaj, żeby akurat tu przychodziły, a nie już tutaj. Ja. No dobra, nie będzie miło. pięćdziesiąt dziewięć obrażeń. No nie. Podłe upiory. Zniszczą mi namiocik. dwadzieścia jeden H P jeszcze ma. Co mogę rzucić? Nic. Zero many. Ale wygram tę walkę przynajmniej. Nie! Mm. Gincie. Ej, nie drapać się tutaj, tylko bić. O, przynajmniej nagrody są godne. Magiczny znak oczywiście regeneruje jeden punkt magii dziennie. Tysiączek, tysiączek i tak dalej, ale... O, to kolejne tysiące na nas czekają. Przydałyby mi się takie. Kupił parę nowości do komputera, oczywiście. Wiatrak. A może lepiej zobaczyć, co tutaj jest? Jak na razie nic. Dobra, Ingam. Ożywieńcy. Jeśli jeszcze coś zaczarujemy, nie będzie problemu. O, klątwa. Całkiem mocna przeciwko ożywieńcom. Dobra. Okej, czekaj.
Ciekawe, czy dojdzie. Raczej tak. Ale potem go klepniemy. Trzy. Nie dojdzie. Ha. Za to ten niestety. Dojdzie. Ale. Cóż, nadszarpniemy go jeszcze. Trzy. To wystarczy, żeby zaatakować moich kuszników. To ja wyjdę z inicjatywą. Tyle. Kamyczki. A tutaj co się kryje? A. Weźmiemy skarby. Ile się dało. Teraz tutaj mogę zrobić smoczą kryptę, co nie ma za bardzo sensu obecnie. Grobowiec dusz w zasadzie też mogę zrobić. Ale tak naprawdę z niczym mi się tutaj nie śpieszy. Więc skoro tak jest... A, nekromatron! No tak. To by się przydało. Żeby potem móc ulepszyć wampirzych lordów. Magiczny krasnystaw. Dobra, ulepszę te krasnoludy, żeby nie było, że następnym razem też będę rekrutował słabiaków jakiś. Zamek. Wiecie co? Nie. <laughs> Okej. Tutaj za to zamek, jak najbardziej. Tak jak mówiłem, będziemy się bronić. Dobra. To co? Tyle. Tyle. Mhm. No wyskocz. O, o. Mm. Cóż, znowu nie widzę, kto tutaj jest. I czy trzeba się go obawiać? Zanim dojdziemy, jeszcze dwie tury miną. Tak. Nimbus. Ty kontynuuj swój quest.
Kasa, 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 kamień wiedzy. Pierwsza pomoc? To dlatego miałeś namiocik. Inteligencja! Nie. Niech będzie pierwsza pomoc. I tak to na nic się nie zda raczej. Tąd. Aj. Tędy. To i tak nic nie zmieniło, ale no cóż. Sandro. Aleksandro. Zobacz, co jest tutaj. Dzięki temu będę wiedział, czy warto iść. Aha, drzewo wiedzy kolejne. Ile mam? Mam mało laboratoriów, prawda? Tak, całe zero. Tylko chyba dlatego dostaję rtęć, bo gdzieś mam... Mam? Moment. Tutaj jest drewno i kamienie. Tutaj kryształy. Tutaj nie wiem. Jeden klejnot. Tutaj drewno i węgiel. A tutaj... No to samo. Ta... To nie wiem skąd mam. Chyba... A! Jedynie dlatego, że zbierałem. Więc dobra. Opłaci się. Oho. Wokial! Cześć. No dobrze, tutaj nic nie ma. Mm, o, możemy przyjąć laboratorium. I jeszcze skrzyneczkę ze skarbami. Dobra, co tutaj jest? Nie wiadomo. Hmm. To tyle. Mogę teraz coś poulepszać. Na przykład dworek. Tutaj zagajnik? Nie. Plan jednorożców też nie. Zamek? Dosyć ciekawa opcja, choć najlepiej z inwestycjami takimi poczekać na następny tydzień, kiedy dostanę znowu dziesięć procent boosta do kasy. Co prawda, to nie da nam wtedy jednostek. Coś za coś.
Mhm. Dziesięciu kryształów nie mamy. No, ale salę ciemności można ulepszyć, chociaż mauzoleum chyba będzie lepszą opcją. Bo jeśli będziemy musieli się bronić, to będziemy mogli strzelać. Mhm. Yeah. <laughs> Ups. Kapitulacja. Ach, Krystian jest dosyć dopakowany, dlatego lepiej uciec. Kapitulować. Dwa dwieście. No dobra. Może być. I co? Moment. Krystian ma strzelanie. <laughs> Coś czuję, że będzie tutaj rekrutowany. Chociaż... Może jednak... Mam dylemat. Ale dobra, załatwmy go w taki sposób. Na razie wskakuj do środka. O, plus poziom. Magia wody. Nekromanta. Dla nekromantów, tak jak Księgar powiedział, magia wody średnio przydatna. Chociaż ma takie rzeczy jak na przykład leczenie. Co nie wiem, czy działa na... Może i nie działa na nieumarłych. Krąg zimna, lodowy pocisk. Czy tam spacer po wodzie. Dobra, niech będzie mądrość. Siedlisko meduz. Mam jednego szkieleta. Raczej byśmy nie dali rady. Uuu, chcą przyłączyć się. Jak miło. To było niespodziewane. Mhm. O. Tych możemy rozwalić. Co tutaj jest? Tak, tutaj ktoś już wychodzi. Na wabia trzeba pójść. Tak czuję.
Ksi, tobie da radę ktokolwiek. Więc nie muszę się tego obawiać. <laughs> Przyciśniemy oblężenie. Nimbus. Tak, weźmiesz ludzi stąd i pójdziesz północą. Będzie dobrze. Będzie dobrze, obiecuję. Dobra, tant, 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 tant. I tak, jeszcze czy coś kupić? Pewnie, że tak. Tutaj proponuję... Tak, grobowiec dusz na razie. Niech będzie. Tutaj nic. Albo no niech będzie Gildia Magów. Cóż takiego ma? Lodowy pocisk jedynie z ciekawych rzeczy. Tutaj oczywiście nic, nic. I teraz Sala Ciemności. Czy Smocza Krypta już od razu? Haha, i tak będę musiał tutaj chwilę poczekać. Z dwie czy trzy tury, żeby poulepszać rzeczy. Może być Smocza Krypta. Dobra. Aha, exp, exp. <laughs> No nie. Odzyskał to, co zabrałem. Wokial tutaj jest. Tutaj z kolei Moandor, który jest lepszy od Wokiala, jak widać. Cóż. Gdzieś jeszcze ktoś był? Oczywiście ten już na naszej ziemi. Tutaj. Mhm. Dobra, co ja mogę zrobić? Mogę dostarczyć jednostki? Czy nie? Mogę? Tant. Talk to me. Mogę. <laughs> Dobra. Więc tak. A.
No, powiedzmy. Tych w zasadzie mogę się pozbyć. O, będzie szybciej. Delikatnie, ale jednak. Ci łucznicy w zasadzie nie są potrzebni. No, ale skoro są, niech będą. Jakie morale. Oh, to się nie mieści w pale. No dobra, Sorsha. <laughs> Agony! Dokładnie. Uuu, to jest moc. Więc tak. Błogosławieństwo oczywiście. Mamy trochę mocy, więc nie będzie problemu. Ale i tak ja poczekam. Tutaj nie strzela żaden z wrogów. No chodź. Okej. Teraz. Co prawda wcześniej też mogłem tego użyć, ale żadna różnica by była. I tak. Lepiej się broń. <laughs> Czekaj. Jeszcze możemy coś walnąć. Na przykład oślepienie. Oczywiście na przeklętej ziemi nie zadziała. Lodowy pocisk też nie. Co za to zadziała? Uleczenie? Spoko. Co prawda nie miałem nikogo do uleczenia, ale jak widać zadziała. <laughs> No dobra. Mm, tak, ja czekam dalej. Wszystkimi. Dobra, chodź. Tak. Fuck. Hops. Dojeżdżamy tych. Tym i tych. Jeden srebrny Pegas spadł. No cóż. Fuck. Trochę ich ginie.
<laughs> Ładnie przyblokowałem, co? Dobra, ty się broń. Siedmiu ożywieńców. Znowu ginie Pegas. What the hell? Czemu tak szybko giniecie? Się nie godzi. A tak, oczywiście, że atak. No dobra, mamy kolejne miejsce. Cytadela. To co, od-, odpoczniemy sobie. No tak, zregenerujemy dzięki temu manę. Co tutaj mam? Fala śmierci. No to lepsze będzie niż obrona przed łańcuchem piorunów. Mhm. Nie wygląda zbyt dobrze. Cóż, na szczęście niedługo będą nasi goście na północy atakować, więc nie będzie problemu. Targowisko. dwanaście tysięcy za szarfę ambasadora. Zmniejsza koszty poddania się. <laughs> Wątpię, żeby się zwróciło. Wiedza plus trzy, obrona plus cztery, nekromancja plus dziesięć procent, morale jeden, nekromancja pięć procent, obrona przed zapomnieniem. Obrona przed zapomnieniem by się przydała na jakieś na przykład egzaminy. No dobra, Sandro. <laughs> Eleszar. Tak, miałeś na Wabia iść i dokładnie tak pójdziesz. Nie ma co ciebie tam bronić. Nimbus. No. Co jest z tym? Kryształy! Kryształowa grota, tylko jedna. Tutaj, o, jest jedna w pobliżu. Ale i tak nie dojdę. No cóż. Za to mogę salę ciemności ulepszyć. Dwa kryształy. Hmm, lepiej niż dworek. Ewentualnie później coś wymienię. Jeśli będzie taka potrzeba. Tak mam wampiry nieulepszone.
Hmm, Tutaj jeszcze coś? Ulepszyć grobowiec dusz. Może być. I tyle. On tam idzie dalej. Nie skusił się. Gdzie ty idziesz? No dobra, może lepiej będzie coś tutaj wybudować. Gargulce? W końcu wszystko tutaj zrekrutowałem. Wieża magów, kaplica, fabryka golemów. To lepiej kupię i to, i to. Jak będą magowie, będzie ktoś do strzelania, a magowie też negują karę za to, że strzelają przez fortyfikację. Więc tym lepiej. Tak. Hmm. Co by się najbardziej przydało? Wampiry ulepszone. Dzień siódmy. I tak czekamy jedną turę. Mogę ulepszyć coś innego w takim razie. Potem kupić kryształy. Teraz dobry kurs powinien być. Trzy na jeden. Naprawdę dobry kurs. To ile ja potrzebuję? Osiem. A tutaj dziewięć rtęci. Moment. Do zwykłych nie potrzebuję żadnego surowca. Okej. To tak, żeby nie spowalniać. Wezmę teraz, wymienię osiem. pięć, sześć może być. Jeszcze dwa z siarki. Dobrze. Miło. Mauzoleum z kolei tutaj wezmę. Czy zamek? Mam dworek. Aha. Lepiej będzie mauzoleum wziąć. Tak.
Okej, Sorsza jest zregenerowana. Niestety. O, Moandor teraz jest słaby. Ale to tylko chwilowa rzecz. Pewnie on oddał swoje wojska gościom tutaj. Co mogę zrobić? Mogę rozwalić paru po drodze. Ale jakoś zbyt wielkich wojsk to ja nie mam. Dobra, to jest garnizon. Ten garnizon przydałby się zdjąć. Dobra, do łatwiejszych rzeczy. Kryształy tutaj.